Mamy rok tysiąc dziewięćset czternasty. W Europie rozpoczęła się pierwsza wojna światowa. Na początku konfliktu Włochy zachowały neutralność, chociaż były w sojuszu z państwami centralnymi, czyli Niemcami i Austro-Węgrami. W roku tysiąc dziewięćset piętnastym Francja, Wielka Brytania zaproponowały Włochom, że jeśli dołączą do państw Ententy, to otrzymają zyski terytorialne. Co zrobili Włosi? Oczywiście odmówili. Żartowałem! Od razu dołączyli do wojny po stronie państw Ententy. Po wojnie podpisano traktat w Saint-Germain-en-Laye dziesiątego września tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, na mocy którego Włochy od Austro-Węgier otrzymały region w północnych Włoszech Trentino oraz kawałek dzisiejszej Słowenii i Chorwacji, a od Imperium Osmańskiego wyspy do Dodekanezu. Niestety tajny układ londyński z tysiąc dziewięćset piętnastego roku nie został w pełni zrealizowany, przez co Włosi poczuli się oszukani i nazywali to zwycięstwem okaleczonym. Sytuacja we Włoszech też nie była najlepsza, ponieważ był kryzys gospodarczy. Włosi nie byli zadowoleni z rządów, które nie umiały sobie poradzić z problemami oraz wzrosło poczucie zagrożenia komunistami. Trudną sytuację Włoch wykorzystał skrajny nacjonalista Benito Mussolini, który w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku założył związki kombatanckie. Dzięki wsparciu przemysłowców i posiadaczy ziemskich włoskie związki walki szybko się rozrastały. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Mussolini przekształcił je w Narodową Partię Faszystowską. W październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku prawie trzydzieści tysięcy uzbrojonych i ubranych w czarne koszule faszystów rozpoczęli marsz na Rzym. Żądali ustąpienia rządu oraz powołania nowego z, z Mussolinim jako premierem. Sam Duce, czyli wódz, jak nazywali go faszyści, wolał pozostać w bezpiecznym Mediolanie. Król Włoch przestraszył się wybuchu wojny domowej. Nim faszyści dotarli, zaproponował Mussoliniemu stanowisko premiera. Został nim nie przez zwycięstwo w wyborach, lecz przez zastraszenie władz państwa. Po przejęciu władzy przez Mussoliniego szybko zdobył poparcie znacznej części społeczeństwa. Ludziom gwarantował bezpieczeństwo ich dóbr, robotnikom i chłopom obiecywał poprawę warunków życia, a wszystkim prawo i porządek. Dlatego wielu Włochów przymykało oczy na terror faszystowskich bojówek. Uważali, że przemoc jest konieczna, by zapobiec rewolucji komunistycznej. W ciągu kilku lat Mussolini skupił w swoich rękach całą władzę w państwie. Zlikwidował wszystkie partie poza faszystowskimi, zniósł wolność prasy, a wybory zastąpił plebiscytami. Mussolini nazwał swój ustrój Włoch totalitarnym, czyli dążącym do podporządkowania państwa każdej dziedziny życia. Wielu Włochów Duce wydawał się jednak politykiem godnym zaufania. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku zawarł nawet konkordat z papieżem, co zakończyło kryzys trwający od tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, jak wspomniałem w poprzednim filmie. Przez długi czas faszyzm nie wzbudzał niechęci za granicą. W wielu krajach powstały ugrupowania faszystowskie. Na przykład w Hiszpanii. Wiele krajów nazywało Mussoliniego wybawcą swojego kraju. Dopiero agresywna polityka Włoch w latach trzydziestych uświadomiła Europę o niebezpieczeństwie. Od drugiej połowy dziewiętnastego wieku Włosi mieli dwie niewielkie kolonie w Afryce Wschodniej oraz na północy włoską Libię. W latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć odbyła się wojna z Abisynią, którą Włochy przegrały. Mussolini pragnął uczynić z Włoch mocarstwo. Rozbudował więc siły zbrojne, zwłaszcza lotnictwo i flotę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku wydał rozkaz ataku na Etiopię. Nie przejmował się faktem, że Cesarstwo Etiopii jest niepodległym państwem należącym do Ligi Narodów. Wojna włosko-etiopska toczyła się w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Siły Włoszech wynosiły czterdzieści tysięcy żołnierzy oraz mieli miażdżącą przewagę techniczną nad armią etiopską. Siły Etiopii wynosiły sześćset tysięcy żołnierzy, posiadali trzynaście starych samolotów i cztery czołgi. Wojna zakończyła się zwycięstwem Włoch. Gdy Liga Narodów potępiła agresję, Włochy w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wystąpiły z Ligi. Następnie związały się z sojuszem z trzecią Rzeszą, tak powstała oś Berlin-Rzym-Tokio.